Halo, dzień dobry. Nazywam się Joanna Pietrzak i moją supermocą jest łączenie samodzielnego macierzyństwa z pracą jako trenerka biznesu. Witam Cię w 25. odcinku podcastu Mama jako trener biznesu. Znajdziesz tu informacje, w jaki sposób można pogodzić dwa tak wymagające zajęcia, a przynajmniej jak ja to robię. Pokażę Ci również, jak wiedza trenerska przydaje mi się w macierzyństwie i dlaczego to macierzyństwo mnie rozwija jako trenera. W poprzednim, 24. odcinku podcastu mówiłam o moich strategiach radzenia sobie z kryzysem. Bazowałam na własnych doświadczeniach i moich reakcjach po tym, gdy dowiedziałam się, że w Ukrainie wybuchła wojna. Jeżeli sam lub sama odczuwasz negatywne skutki tej sytuacji, pamiętaj, żeby zadbać o siebie. Szczególnie jeśli jesteś osobą angażującą się emocjonalnie, podobnie jak ja. Jeśli natomiast chcesz posłuchać o tym, jak ja sobie z tym radzę i jeszcze nie odsłuchałaś, nie odsłuchałeś poprzedniego odcinka, zapraszam Cię do jego nadrobienia. Jeśli wszystko idzie zgodnie z planem, ten odcinek ukazuje się gdzieś na przełomie kwietnia i maja 2022 roku. Wyszłam już z obniżonego nastroju po ostatnim miesiącu, włączył mi się tryb twórczego działania, czas zatem pomówić o czymś ciekawym. Dzisiaj proponuję Ci temat, za pośrednictwem którego wracam do korzeni podcastu Mama jako trener biznesu, czyli do łączenia macierzyństwa z pracą. Od razu zastrzegam, mogę mówić trochę niewyraźnie, bo moje dziecko w zabawie rozcięło mi dzisiaj wargę. W każdym razie w ostatnim czasie realizuję zawodowo kilka projektów dotyczących zarządzania zespołem i budowania relacji w zespole. Jeśli ten temat Cię interesuje, podrzucę Ci w opisie kilka linków do moich ostatnich artykułów, m.in. o zarządzaniu talentami, udzielaniu feedbacku czy komunikowaniu nadmiaru obowiązków. Natomiast w tym odcinku podcastu chcę ugryźć temat zarządzania zespołem z punktu widzenia mnie jako matki. Pewnie już wiesz, że jestem mamą samodzielnie wychowującą przedszkolaka. W pracy natomiast zarządzam pracą małego zespołu trenerskiego. Z tego względu widzę, jak wiele rzeczy w zarządzaniu ludźmi i w rodzicielstwie może być do siebie podobne, czy to w obszarze komunikacji, czy ogólnego podejścia. Od pewnego czasu obserwuję, że te sfery, rodzicielstwo i zarządzanie zespołem, bądź po prostu przywództwo, co sprawdza się w obu tych przypadkach, przechodzą aktualnie przemianę. Podejście dyrektywne, czyli znana zasada pierwsza, szef ma zawsze rację, a jeśli nie, to patrz zasada numer 1, odchodzi już do lamusa. Podobnie ma się z popularnym porzekadłem, że dzieci i ryby głosu nie mają. Oba te podejścia są mocno umocowane na decyzyjności jednostki, która znajduje się wyżej w hierarchii. Powoli jednak zmienia się to na podejście bardziej demokratyczne. Przemiana, którą obserwuję i której doświadczam na własnej skórze, zaczyna stawiać i rodziców, i przełożonych bardziej w roli wspierających towarzyszy niż władców. Tę przemianę widać choćby z coraz częstszej obecności sformułowania prawa rodzicielskie zamiast władza rodzicielska, Nawet nie wiem jak u Ciebie, ale u mnie takie sformułowanie jak władza rodzicielska powoduje nieprzyjemny dreszcz na plecach. Mamy też to szczęście, że aktualnie jest dużo większy dostęp do wiedzy niż jeszcze kilkadziesiąt lat temu. Są wręcz całe wydawnictwa, które zajmują się w większości treściami dla dzieci i takimi dla rodziców, które dotyczą wychowania opartego na przykład na relacjach, budowaniu bliskości z dzieckiem i, co też jest ważne, o dbaniu o siebie jako rodzica. Są kursy o rozwoju psychofizycznym dzieci, materiały nawet udostępniane za darmo. Są informatory o etapach rozwojowych dzieci, o tym, czego można się spodziewać, jak na to reagować, w jaki sposób zadbać o siebie w czasie skoków rozwojowych i zmian w dziecięcej psychice, które skutkują czasami dość sporymi emocjami. Sama korzystam też i bardzo dużo czerpię wiedzy z takich pozycji. Zdaję też sobie sprawę, że to nie jest tak, że dzieje się tak wszędzie i wiem, że te przemiany, które obserwuję, mogą być w dużej mierze wynikiem bańki, w której siedzę, związanej z moimi przekonaniami, z algorytmem stron, które podpowiadają mi media społecznościowe, czy z tym, że moje dziecko uczęszcza do prywatnego przedszkola, które bardzo mocno wspiera na przykład indywidualność dzieci. Niemniej jednak sam fakt różnic w podejściu do wychowania między tym, co reprezentowało starsze pokolenie, na przykład moja mama, mój tata, czy już nie wspominam o moich dziadkach, a tym, co reprezentuję ja, pokazuje mi, że coś jednak się dzieje. Szczególnie, że takich osób jak ja jest wiele, a przynajmniej miałam okazję ich wiele poznać. Dodatkowo te przemiany są też potwierdzone przez bardziej twarde dane. Na okazję tego odcinka przygotowałam sobie konkretne fakty. W roku 1991 została w Polsce ratyfikowana Konwencja o prawach dziecka. To znaczy, że od tamtego czasu, czyli od 1991 roku, wychowują się albo wychowały się dopiero dwa pokolenia. Na przykład ja i mój syn. Właśnie w latach 90. miałam okazję doświadczać swojego dzieciństwa, więc miałam okazję dorastać już w rzeczywistości, w której ta konwencja o prawach dziecka w Polsce obowiązywała. Dopiero też w 2010 roku została uchwalona nowelizacja ustawy o przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie, w której całkowicie zakazuje się stosowania kar cielesnych, w tym klapsów. Zauważ, że to jest dopiero 12 lat temu, czyli też nawet niecałe pokolenie mogło w tej rzeczywistości wyrosnąć.
Tutaj nie mam szczegółowej wiedzy, natomiast z tego, co przeczytałam, to wcześniej niektóre interpretacje prawne wskazywały kary cielesne jako dopuszczalne, ponieważ realizowały władzę rodzicielską. Natomiast od 2010 roku nie ma już najmniejszych wątpliwości, kary cielesne są absolutnie zabronione. Wcześniejszą dopuszczalność tych klapsów sama odczułam jako dziecko. Na szczęście w niewielkim stopniu i niezbyt boleśnie, bo moja mama była i zresztą nadal jest kategoryczną przeciwniczką bicia dzieci, za co jej do tej pory jestem wdzięczna. Żyję więc w bańce, w której traktuje się bicie dzieci za zachowanie niedopuszczalne, podczas gdy pokolenie jeszcze moich rodziców dorastało raczej w czasie, gdy kary cielesne były standardową metodą wychowawczą i to uznawano za wybitnie skuteczną. Podobnie ma się rzecz związana z zarządzaniem. Co prawda tutaj nie o klapsach będzie mowa, ale zaczynałam pierwszą poważniejszą pracę w 2013 roku i pamiętam czasy, kiedy podejście do pracownika jak do wyrobnika było na porządku dziennym. Gorszego słowa nie użyję. Sama doświadczyłam takiego zachowania w mojej pierwszej pracy i wstyd się przyznać, przenosiłam też dalej, dopóki nie nauczyłam się inaczej. Czuję teraz potworne zażenowanie sobą na samą myśl, co mi się zdarzało wyrabiać, ale mówię o tym dlatego, bo teraz, prawie dekadę starsza i mądrzejsza, wiem, że da się inaczej i o tym też chcę pomówić. Okej, mamy już nakreślone tło, to teraz kilka słów o moich aktualnych przekonaniach. W tej chwili moim podstawowym punktem wyjścia jest założenie, że każdy i każda z nas, że wszyscy mamy inaczej i to inaczej składa się z wielu aspektów. Inny wiek, inne doświadczenia, inny temperament, inne cechy osobowości, inne wartości, inne potrzeby, inne talenty, inna perspektywa. Mogłabym tak wymieniać cały dzień. Mam na myśli oczywiście i osoby z mojego zespołu, i moje dziecko, jak i pozostałych ludzi, którzy mnie otaczają, oraz pozostałych ludzi na świecie. Każdy z nas ma inaczej. Pamiętam, że jeszcze kilka lat temu było ciężko mi zaakceptować, że ludzie w pracy nie są moimi klonami. Teraz jestem wdzięczna, że nimi nie są. Bo fascynuje mnie to, jak bardzo się między sobą różnimy. Każdy człowiek jest indywidualną istotą o własnych potrzebach, wizji i pomysłach na siebie. Niezależnie, czy ten człowiek jest już duży jak pracownicy, czy mały jak dziecko, uważam, że szacunek do tej indywidualności jest jedną z lepszych rzeczy, którą mogą zaoferować przełożeni lub rodzice.
Mogę szczerze przyznać, że jestem autentycznie ciekawa tego, jaki jest mój syn, co go interesuje, co lubi i jakie ma potrzeby. Podobnie jest z moim zespołem. Odkąd zamiast wydawać polecenia, zaczęłam zadawać pytania, okazało się, że kreatywność, pomysłowość i zaangażowanie wzrosło. Momentami nawet zaczęło mnie zadziwiać. Co zabawne, nawet dzisiaj podczas naszej codziennej zespołowej sesji wzmacniającej, podczas której przywołujemy nasze zapisy z list pozytywnych, o listach pozytywnych gdzieś tam w którymś odcinku mówiłam, to zostawię Ci linka. W każdym razie podczas takiej sesji został wywołany numerek, pod którym mam zapisane, że odkąd otworzyłam się na mniej autorytarne podejście w zarządzaniu zespołem, zaczęłam dostrzegać i odczuwać, jak wielkim źródłem inspiracji i wsparcia są trenerki z mojego zespołu. To nie oznacza jednak, że ta zmiana przyszła mi łatwo. Wspominałam Ci, jak zachowywałam się na początku i z czego to wynikało. I zmiana tego podejścia z dyrektywnego i rozkazującego na zadawanie pytań wymagała u mnie sporo ćwiczeń i ten proces nadal trwa. Najbardziej obawiałam się, że mogę nie zaakceptować pewnych różnic, które są między nami. W przypadku mojego zespołu największą moją bolączką była wydajność i utrzymanie wysokiego tempa. Teraz już wiem, że ja akurat mam pewne predyspozycje, które sprawiają, że jestem efektywna operacyjnie, tak to nazwijmy. Natomiast inni wcale nie muszą ich posiadać. Mają za to inne cudowne cechy, które doskonale uzupełniają moje braki. Na przykład dużo lepiej ode mnie nawiązują relacje. Podobnie mam z moim synem. Na razie obserwuję jego działania i próbuję oszacować, co go interesuje. I chociaż jest dopiero przedszkolakiem, to już teraz po sobie widzę, że nie wszystko mi się podoba. Staram się jednak jakoś wyjść ponad te swoje blokady w głowie i zastanowić się, co mi przeszkadza. Jeśli moja głowa podpowiada mi, to jest głupie, to zagryzam zęby i odpuszczam. Jeśli moja głowa podpowiada mi, to jest niebezpieczne lub szkodliwe, no to wtedy zastanawiam się, co z tym zrobić i czy na pewno stoi za tym realne niebezpieczeństwo, czy jakieś moje blokady i przekonania. Przy czym to niebezpieczeństwo albo szkodliwość to raczej mówię w kontekście rzeczy nie bezpośrednio zagrażających życiu lub zdrowiu. Bo moje dziecko doskonale wie, jeżeli chodzi o jego bezpieczeństwo, to tutaj absolutnie nie ma najmniejszej dyskusji. Tutaj wracam do starych przyzwyczajeń. W każdym razie w obu przypadkach, i w zarządzaniu zespołem, i w rodzicielstwie, dla mnie rozwiązaniem okazała się praca nad sobą, a konkretniej nad świadomością siebie. Bo jeżeli spotykam się z jakąś sytuacją, w której pojawiają się u mnie emocje, to zwykle oznacza, że coś tam w tej głowie się dzieje. No i jeśli to jest złość, rozdrażnienie, smutek albo wchodzę w podobne nuty, to jest duże prawdopodobieństwo, że dana sytuacja dotyka moich wewnętrznych granic lub przekonań.
I o ile mamy święte prawo oczekiwać, że nasze granice będą respektowane, to warto czasem im się przyglądać, czy na pewno są one w miejscu, w którym chcemy, żeby były i czy przypadkiem nie dajemy innym ograniczeń wynikających z naszych przekonań, które kiedyś zostały nam wpojone. Różnicę między okazywaniem swoich granic i nadawaniu ograniczeń świetnie tłumaczy Jesper Juul w książce Twoje kompetentne dziecko. Korzystam z tej książki również w kontekście zaufania wobec zespołu do delegowania zadań, także polecam. Jest tam kilka fajnych rzeczy, które dobrze refleksyjnie działają. I teraz podam Ci przykład różnicy między ograniczeniami i granicami osobistymi. Mój syn ma pełne przyzwolenie na malowanie po ścianie w przedpokoju i w kuchni. Jest to taka jedna długa ściana, która zaczyna się w przedpokoju, kończy się w kuchni i to jest jego tablica do malowania. Nie toleruję jednak malowania ścian w pokojach. Drażni mnie to, bo po prostu lubię ich niczym niezmąconą całość. Zatem moją granicą jest malowanie po ścianach w pokoju. Nie lubię tego, nie mam na to ochoty i dlatego na to nie pozwalam. To jest moja granica i ja jestem w centrum tej granicy. Gdybym jednak uczyła mojego syna, że po ścianach się nie maluje, to byłoby to stawianie mu ograniczenia wynikającego z jakiejś zasady czy przekonania, która została mi wpojona. W końcu dla mnie jest okej, żeby malował po ścianie w kuchni. To moja ściana w moim domu, ja nią zarządzam i mnie nie przeszkadza, że jest pomalowana. Natomiast inna sytuacja jest zupełnie, gdy jesteśmy w domu u kogoś innego. Tam przyzwolenie na malowanie ściany w kuchni nie obowiązuje. Na przykład u babci po ścianach się nie maluje, bo babcia tego nie lubi. To jest zaznaczenie granicy babci. Babcia nie toleruje malowania po ścianach, więc należy to uszanować jako jej granicę. U nas w domu natomiast na ścianie w kuchni malować można. Takie zaznaczanie granic, dość precyzyjne, o ile to jest możliwe, i sugerowanie potrzeb zamiast wydawania poleceń jest świetne również w zespole, który chcemy budować na wzajemnym szacunku i zaufaniu. U nas to się bardzo dobrze sprawdza, natomiast też trzeba wziąć pod uwagę, że to jest rzecz, którą się wypracowuje z czasem, no i oczywiście jeżeli wszyscy tego chcą. Podam Ci przykład. Dajmy na to, że otrzymałam polecenie wykonania czegoś do piątku.
Wiem, że potrzebuję do tego czegoś od mojego zespołu i muszę to otrzymać najpóźniej do czwartku, żebym mogła się przygotować na piątek. Jeżeli zatrzymamy się na stylu dyrektywnym, mogłabym wydać polecenie zrób mi to i wyślij w środę po południu, a najpóźniej w czwartek rano. Ale można też powiedzieć, słuchaj, mam wykonać to najpóźniej do piątku, potrzebuję od ciebie to i to, a później muszę mieć jeszcze jeden dzień, żeby to opracować. Kiedy możesz mi to wysłać, żebym zdążyła na czas? Jeżeli wzajemny szacunek i taka troska o siebie nawzajem, zwyczajna ludzka troska, to jest w zespole norma, prawdopodobnie dostanę to dużo wcześniej niż jest mi potrzebne, bo ludzie nie chcą, żebym pracowała pod presją czasu, czyli wykonają ten wysiłek, oczywiście też w ramach własnych możliwości, natomiast wykonają ten wysiłek, żebym również mogła poczuć się komfortowo. I to jest fantastyczne. Wydaje mi się, że to jest ważne, bo pracownicy czy członkowie naszego zespołu nie są tylko narzędziami do realizacji celów. Tak samo jak dzieci nie są narzędziami do realizowania naszej własnej wizji wszechświata. Jest dokładnie odwrotnie. To naszym zadaniem jako przełożonych i naszym zadaniem jako rodziców jest wspieranie naszych zespołów i dzieci w odkrywaniu ich talentów i ich potencjału. I co zabawne, to wcale nie wyklucza też naszych celów indywidualnych. Być może mogą zostać troszeczkę przeformułowane, to jest jedna rzecz. A druga rzecz jest taka, że nawet nasze cele indywidualne mogą zostać zrealizowane na różne sposoby. Jest naprawdę wiele dróg do ich osiągnięcia. I to niekoniecznie ta, którą my byśmy wybrali, jest lepsza od innych. Możliwe też, że nie jest gorsza od innych. Po prostu jest jedną z wielu różnych interesujących możliwości. Wydaje mi się, że na takim zaproszeniu do refleksji dzisiaj zakończę, ale coś czuję w kościach, że kolejne odcinki również będę nagrywać w tym temacie. Dzisiaj było bardziej refleksyjnie, żeby pokazać Ci, jak fajna jest ta indywidualność i jak ją można wykorzystać w zarządzaniu zespołem, jak i w rodzicielstwie, oczywiście mając szacunek do własnych granic. Wydaje mi się, że to jest taki fajny pierwszy krok do rozpoczęcia naprawdę rzetelnej komunikacji, jasnej i szczerej pomiędzy ludźmi, czyli czy to w zespole, czy z własnymi dziećmi. W kolejnych odcinkach mam już trochę planów na troszkę więcej wiedzy dotyczącej zarządzania i połączenia właśnie zarządzania z rodzicielstwem. Mam już notatki przygotowane, także mam nadzieję, że następne odcinki będą dla Ciebie interesujące. No i oczywiście mam nadzieję, że ten również był dla Ciebie pomocny.
To tyle na dziś. Natomiast jeżeli masz ochotę pokolorować sobie swoją sesję wspierającą, o jakiej też dzisiaj wspominałam podczas odcinka, zerknij proszę na moje pozytywne podsumowanie 2021 roku i pobierz próbkę, zapisując się na mój newsletter. Wszystkie linki i dodatkowe informacje znajdziesz w opisie. Oprócz próbki podsumowania otrzymasz też dostęp do grafik, zagadek i rebusów, które nawiązują do kilku innych odcinków podcastu. Noszą wspólną nazwę Zagadek o biznesie do kolorowania. Możesz z nich skorzystać na przykład do kreatywnego odpoczynku, jak ja najczęściej robię, lub pomalować razem z dzieckiem. Jeżeli to, o czym mówiłam, było dla Ciebie pomocne lub spodobało Ci się, możesz zasubskrybować ten kanał. Możesz też znaleźć mnie na Facebooku od zera do trenera i Instagramie Mama jako trener biznesu. Tam informuję o każdym kolejnym odcinku, o artykułach i innych treściach. Ostatnio prowadzę tam też cykl pozytywnych czwartków z pytaniami wzmacniającymi. Podcast jest dostępny również na YouTubie oraz w większości popularnych aplikacji podcastowych. Jeżeli słuchasz tego natomiast w aplikacji podcastowej, zapraszam Cię też na stronę odzeradotrenera.pl/odcinek 025, gdzie znajdziesz wygodną formę do czytania oraz odnośniki do wszystkich źródeł, do wspomnianych przeze mnie treści moich artykułów, z których możesz dowiedzieć się ciekawych informacji o nauczaniu dorosłych, o pracy w zespole i macierzyństwie, o docenianiu siebie, a przede wszystkim, co zawsze podkreślam, o ważnej roli miśków mojego syna w procesie przygotowywania się do szkoleń. Ten podcast specjalnie dla Ciebie prowadziłam ja, znaczy się Joanna Pietrzak. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie go i do następnego. Pa!